Wyobraź sobie, że wstajesz rano i zamiast uczucia dyskomfortu w dole brzucha czy kolejnego nieprzespanej nocy spędzonej na częstych wizytach w toalecie, czujesz lekkość i spokój. Dla wielu mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia to tylko marzenie, ponieważ łagodny przerost prostaty staje się realnym problemem, który z czasem może coraz bardziej ograniczać codzienne funkcjonowanie. Objawy, takie jak częste oddawanie moczu, nocne wstawanie, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza czy ucisk w okolicy krocza, nie tylko powodują dyskomfort, ale także obniżają pewność siebie i pogarszają ogólną jakość życia. Statystyki są jednoznaczne. Ponad pięćdziesiąt procent mężczyzn po pięćdziesiątce doświadcza objawów powiększonej prostaty, a im starsi jesteśmy, tym większe ryzyko ich nasilenia. Ale jest dobra wiadomość. Natura daje nam skuteczne, łatwo dostępne i bezpieczne narzędzia do poprawy komfortu życia, a jednym z najbardziej niedocenianych sposobów jest właściwa dieta, a w szczególności odpowiednie oleje roślinne i zwierzęce. Dlaczego oleje? Tłuszcze są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu, wspierają gospodarkę hormonalną, zmniejszają stany zapalne i chronią komórki przed stresem oksydacyjnym, który przyspiesza procesy starzenia. Właściwe oleje mogą działać jak naturalna tarcza dla prostaty, zmniejszając uczucie dyskomfortu, wspierając prawidłowy przepływ moczu i poprawiając ogólne samopoczucie. Co więcej, włączenie ich do codziennej diety nie wymaga skomplikowanych przygotowań, wystarczy kilka prostych kroków, by poczuć różnicę. W dzisiejszym materiale odkryjesz pięć najlepszych olejów, które każdy mężczyzna z powiększoną prostatą powinien spożywać. Każdy z nich ma inne działanie, unikalny skład i potwierdzone naukowo właściwości. Oglądaj do końca, ponieważ na końcu powiem Ci, jak je łączyć, aby w pełni wykorzystać ich potencjał i zamienić codzienny posiłek w rytuał dbania o zdrowie prostaty. Zaczynamy od oleju, który w wielu kulturach nazywany jest złotem dla mężczyzn, oleju z pestek dyni. Dlaczego? Ponieważ to prawdziwa bomba składników odżywczych. Olej ten zawiera fitosterole roślinne, które pomagają regulować poziom testosteronu i zmniejszają nadmierną produkcję dihydrotestosteronu, hormonu odpowiedzialnego za powiększanie się prostaty. Dzięki temu regularne spożywanie oleju z pestek dyni może pomóc zmniejszyć objawy związane z przerostem prostaty, takie jak częste oddawanie moczu czy nocne wstawanie. To jednak dopiero początek. Olej ten jest również wyjątkowo bogaty w cynk, minerał kluczowy dla zdrowia mężczyzn. Cynk wspiera układ odpornościowy, pomaga w regeneracji tkanek i odgrywa rolę w utrzymaniu prawidłowego poziomu testosteronu, co jest niezwykle ważne dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Badania naukowe potwierdzają jego skuteczność.
W jednym z badań opublikowanym w Journal of Medicinal Food, mężczyźni stosujący olej z pestek dyni przez dwanaście tygodni zgłaszali mniejszą liczbę nocnych wizyt w toalecie, poprawę przepływu moczu i ogólny wzrost komfortu życia. Co więcej, olej ten zawiera dużą ilość witaminy E, która działa antyoksydacyjnie, chroniąc komórki przed uszkodzeniami i wspierając zdrowie układu krążenia. Jak stosować olej z pestek dyni? Możesz dodać go do sałatek, jogurtów, zup kremów lub używać jako dressing do warzyw gotowanych na parze. Dzienna porcja to zwykle jedna do dwóch łyżki stołowej spożywane na zimno, aby zachować wszystkie cenne składniki. Jeśli nie przepadasz za jego intensywnym smakiem, możesz sięgnąć po kapsułki, które są dostępne w aptekach i sklepach zielarskich. To jeden z najprostszych kroków, jakie możesz podjąć, by zadbać o swoje zdrowie prostaty już od dziś. Olej numer dwa. Olej lniany. Kiedy mówimy o zdrowych tłuszczach, olej lniany jest prawdziwą legendą w świecie dietetyki i medycyny naturalnej. Co sprawia, że jest tak wyjątkowy? Olej ten jest najbogatszym roślinnym źródłem kwasu alfa-linolenowego, A L A, który należy do rodziny kwasów tłuszczowych omega trzy. To właśnie te kwasy są kluczowe w walce z przewlekłym stanem zapalnym, a stan zapalny prostaty jest jednym z głównych powodów nasilonych objawów przerostu gruczołu krokowego. Olej lniany działa jak naturalny strażnik, łagodzi procesy zapalne, poprawia elastyczność naczyń krwionośnych i wspiera prawidłowe krążenie krwi, co jest niezwykle istotne dla zdrowia całego układu moczowo-płciowego. Badania kliniczne potwierdzają, że regularne stosowanie oleju lnianego może obniżać poziom markerów zapalnych w organizmie i wpływać pozytywnie na równowagę hormonalną. To szczególnie ważne u mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, u których produkcja testosteronu naturalnie spada, a ryzyko przerostu prostaty wzrasta. Co więcej, olej lniany jest bogaty w lignany, związki roślinne, które wykazują działanie podobne do naturalnych hormonów, co dodatkowo wspiera równowagę hormonalną. Jak stosować olej lniany w praktyce? Najlepiej spożywać go na zimno, bo wysoka temperatura niszczy jego cenne kwasy tłuszczowe. Możesz dodać go do sałatek, koktajli, twarożku, kefiru, a nawet do gotowych warzyw czy zup tuż przed podaniem. Idealna dawka to jedna do dwóch łyżki stołowej dziennie. Olej lniany warto przechowywać w lodówce i zużyć w ciągu kilku tygodni od otwarcia, aby zachować jego świeżość i właściwości zdrowotne. Jeśli chcesz dodatkowo wzmocnić działanie przeciwzapalne, połącz olej lniany z dietą bogatą w ryby morskie, orzechy włoskie i zielone warzywa liściaste. Olej numer trzy. Oliwa z oliwek extra virgin. Teraz przechodzimy do oleju, który znają wszyscy, ale nie każdy w pełni docenia. Oliwy z oliwek extra virgin.
To filar diety śródziemnomorskiej, uznawanej za jedną z najzdrowszych na świecie. Oliwa z oliwek jest niezwykle bogata w jednonienasycone kwasy tłuszczowe, głównie kwas oleinowy, który działa przeciwzapalnie i korzystnie wpływa na profil lipidowy krwi. Dla mężczyzn z powiększoną prostatą oznacza to mniejsze ryzyko przewlekłych stanów zapalnych oraz lepsze ogólne krążenie krwi, co pośrednio wpływa także na zdrowie układu moczowego. Największym atutem oliwy z oliwek są polifenole, silne antyoksydanty, które chronią komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym, spowalniając procesy starzenia i pomagając utrzymać prawidłową funkcję gruczołu krokowego. Regularne spożywanie oliwy z oliwek może zmniejszać ryzyko rozwoju chorób przewlekłych, takich jak nadciśnienie czy miażdżyca, które często towarzyszą problemom z prostatą. Jak włączyć oliwę z oliwek do diety? Najlepiej spożywać ją na zimno, jako bazę do sałatek, dodatek do gotowanych warzyw lub dipów. Możesz też polać nią ugotowany makaron, ryby lub pieczywo pełnoziarniste zamiast masła. Ważne jest, aby wybierać oliwę oznaczoną jako extra virgin. To gwarancja najwyższej jakości i pełnego spektrum wartościowych składników. Jeśli jeszcze nie masz nawyku codziennego używania oliwy z oliwek, warto go wprowadzić, bo jej korzyści zdrowotne wykraczają daleko poza samą prostatę, wpływają na serce, mózg i cały organizm. Olej numer cztery. Olej z pestek granatu. Jeśli szukasz oleju, który wyróżnia się unikalnym składem i niezwykle szerokim spektrum działania, olej z pestek granatu to prawdziwy skarb. Granat od wieków był symbolem długowieczności i siły witalnej, a jego nasiona zawierają jedne z najsilniejszych naturalnych antyoksydantów. Olej z pestek granatu jest wyjątkowo bogaty w punicynę. Unikalny kwas tłuszczowy, który działa przeciwzapalnie, chroni komórki przed stresem oksydacyjnym i może wspomagać zdrowie prostaty na poziomie komórkowym. Badania laboratoryjne sugerują, że punicyna hamuje rozrost niektórych typów komórek, co jest niezwykle istotne przy łagodnym przeroście gruczołu krokowego, B P H. Olej ten zawiera również fitoestrogeny roślinne, które pomagają regulować równowagę hormonalną, a to kluczowe u mężczyzn w wieku pięćdziesiąt plus. Co więcej, wspiera on krążenie krwi, co nie tylko sprzyja zdrowiu prostaty, ale też poprawia ogólne samopoczucie i wydolność organizmu. Włączenie go do diety to także doskonały sposób na wzmocnienie odporności i ochronę serca. Jak stosować olej z pestek granatu? Możesz przyjmować go w formie płynnej, na przykład jedna łyżeczka dziennie dodana do sałatki lub koktajlu, lub wybrać wersję kapsułkowaną, szczególnie jeśli smak granatu nie do końca Ci odpowiada.
Warto zwrócić uwagę, by wybierać olej tłoczony na zimno i nierafinowany, tylko wtedy zachowuje wszystkie swoje prozdrowotne właściwości. Regularne spożywanie przez co najmniej kilka tygodni może przynieść wymierne korzyści, zwłaszcza jeśli towarzyszy mu dieta bogata w warzywa, ryby i pełnoziarniste produkty. Olej Nonandrakar pięć. Olej rybi tran. Ostatnim olejem na naszej liście jest klasyk, który zna prawie każdy, ale niewielu wykorzystuje jego potencjał w kontekście zdrowia prostaty. Olej rybi, znany powszechnie jako tran. To prawdziwa kopalnia kwasów tłuszczowych omega trzy, przede wszystkim E P A i D H A, które mają udowodnione działanie przeciwzapalne i wspierające układ hormonalny. W praktyce oznacza to redukcję stanów zapalnych w obrębie prostaty, łagodzenie objawów jej powiększenia oraz ogólną poprawę funkcjonowania układu moczowego. Olej rybi ma dodatkowe zalety. Wspiera zdrowie serca, mózgu i stawów, poprawia elastyczność naczyń krwionośnych oraz zwiększa odporność organizmu. W kontekście mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia to niezwykle istotne, ponieważ ten okres często wiąże się ze spadkiem naturalnej odporności i większym ryzykiem chorób przewlekłych. Jak stosować tran? Możesz przyjmować go w formie płynnej, ale jeśli przeszkadza Ci jego charakterystyczny smak, sięgnij po kapsułki, działają równie skutecznie. Zalecana dawka to zwykle jeden do dwóch gramów dziennie, w zależności od potrzeb i zawartości kwasów omega trzy w danym produkcie. Warto wybierać preparaty o wysokiej jakości, z certyfikatem czystości, wolne od zanieczyszczeń, takich jak metale ciężkie. Regularne stosowanie tranu nie tylko poprawia zdrowie prostaty, ale też wspiera ogólne samopoczucie i kondycję fizyczną, co dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia może być prawdziwym eliksirem młodości. Kiedy patrzymy na te pięć olejów, olej z pestek dyni, olej lniany, oliwę z oliwek extra virgin, olej z pestek granatu i olej rybi, tran, widzimy nie tylko produkty spożywcze, ale naturalne narzędzia wspierające zdrowie mężczyzny w sposób prosty, bezpieczny i skuteczny. Każdy z tych olejów działa na innym poziomie. Jeden reguluje gospodarkę hormonalną, inny obniża stan zapalny, kolejny chroni komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym, a jeszcze inny wzmacnia krążenie i odporność. Wspólnie tworzą one swoisty naturalny pakiet ochronny dla mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, którzy chcą zachować pełnię sił, uniknąć nocnych pobudek i poczuć większy komfort każdego dnia. Czy to oznacza, że oleje mogą zastąpić leki? Oczywiście nie. Jeśli masz zdiagnozowaną powiększoną prostatę, nie rezygnuj z konsultacji u specjalisty ani z zaleconych badań kontrolnych.
Ale odpowiednia dieta i takie naturalne wsparcie, jak te oleje, mogą stanowić ważny element profilaktyki i realnie wpływać na jakość życia. Najpiękniejsze jest to, że wprowadzenie ich do codzienności jest banalnie proste. Wystarczy zmienić sposób, w jaki przygotowujesz sałatkę, śniadaniowy koktajl czy warzywa na kolację i masz gotowy przepis na zdrowszą prostatę. Wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy. Mniej nocnych wstawek, spokojniejszy sen, lepszy przepływ moczu i poczucie, że znów masz kontrolę nad własnym ciałem. Takie efekty to nie magia, to konsekwencja drobnych, ale regularnych decyzji podejmowanych każdego dnia. Każda łyżka zdrowego oleju to krok w stronę większej wolności, energii i pewności siebie. Dlatego zacznij od jednego kroku już dziś. Wybierz jeden olej z tej listy, wprowadź go do swojej diety i obserwuj efekty. Z czasem możesz dodać kolejne i stworzyć własny rytuał dbania o zdrowie prostaty. Twój organizm szybko pokaże ci, że to była dobra decyzja. Podziel się w komentarzach, który z olejów najbardziej cię zainteresował i który zamierzasz wypróbować jako pierwszy. A jeśli ten materiał pomógł ci zrozumieć, że zdrowie prostaty to nie tylko kwestia wieku, ale też wyborów, jakie podejmujemy na co dzień, udostępnij ten film znajomym. Być może dzięki temu ktoś bliski również znajdzie ulgę i poprawę jakości życia. Nie zapomnij też subskrybować kanału, kliknąć dzwoneczek i zostać z nami na dłużej. W kolejnych materiałach pokażemy jeszcze więcej naturalnych metod wspierania zdrowia mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia. Bo pamiętaj, twoje zdrowie jest w twoich rękach. Zacznij o nie dbać już dziś, a jutro podziękujesz sobie za tę decyzję.